Pani Agata Wawrzynek, przedstawicielka, szefowa Stowarzyszenia Aktywni dla Lepszego Jutra. Działacie od pewnego czasu, obserwuję wasze działania na Facebooku. Skąd pomysł na powołanie takiej organizacji?
Witam, witam, dzień dobry. Tak, działamy dokładnie od listopada.
Mhm.
Pomysł wziął się niestety z potrzeby walki z asfalciarnią.
Mhm.
Więc tutaj był jakby ten motor napędowy naszego tutaj działania, powstania naszej organizacji.
Mhm. Jakie stawiacie sobie cele?
Głównie stawiamy na rozwój naszej gminy tutaj. Chcemy, żeby gmina jakby wspierać gminę jakby w wszystkich działaniach prospołecznych, proekologicznych, prokulturowych, bo tego też jest bardzo dużo, prozdrowotnych także. Także tutaj chcemy jakby działać jakby z gminą, ale przede wszystkim dla mieszkańca, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli tutaj działamy głównie w ramach wspomagania i wdrażania.
Mhm. Ta asfalciarnia, powiedziała Pani, była takim punktem zapalnym. On was też, to zjednoczyło was jako mieszkańców, żeby ta inwestycja nie powstała, no bo tego nie chcecie mieć obok siebie.
Zgadza się.
Mhm. Kto tworzy tę organizację? Kto?
Jestem ja jako prezes, jest pan Szymon Bolik, jest pan Janek Koloch i tu jesteśmy jako zarząd.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo jest pan Stefan Wawrzynek, to są członkowie, pan Artur Herut, dodatkowo pan Adam Wajda i jeszcze Adrian Nowak.
Mhm. Mhm.
Jesteśmy jakby tutaj członkami, założycielami. Dodatkowo mamy już sporo członków, którzy się już zapisali.
Mhm.
Mieliśmy już takie spotkanie organizacyjne, więc już nasze stowarzyszenie, wydaje mi się, na dzień dzisiejszy około 20 kilku osób bez nas już liczy.
Mhm. Jak na młodą organizację wydaje się to dużo. Działacie na terenie Pietrowic Wielkich, ale też widzę, że troszeczkę poza granicami tej gminy.
No, jesteśmy stowarzyszeniem głównie gminnym.
Mhm.
Nasze działania mają się opierać tutaj jakby w gminie, ale nie wykluczamy, że w przyszłości, jak już gdzieś nabierzemy tego tempa, będziemy gdzieś dalej się rozwijać.
Mhm. To spotkanie dzisiaj takie większe, otwarte dla mieszkańców, jest takie proekologiczne.
Tak.
Tutaj będziecie rozmawiać o tym, co zrobić, żeby na przykład płacić za ogrzewanie mniej. Też takie sobie stawiacie cele, żeby edukować.
Tak, chcemy uświadamiać mieszkańców przede wszystkim, żeby działali proekologicznie, żeby w tym kierunku jakby ich uświadamiać, rozwijać, żeby mieli po prostu jakby, nie wiem jak to nazwać, tą świadomość, tak? Bo wiadomo, że jest teraz nacisk na to, więc jakby stawiamy i my, żeby gdzieś tutaj w tym kierunku dążyć.
Mhm. Jakich kolejnych działań możemy się po was spodziewać?
Pani coś zdradzi.
No, na chwilę obecną z takich działań, które się dzieją, to jest koncert w Krowiarkach, na który oczywiście serdecznie zapraszam.
Mhm.
Jest to 800-lecie miasteczka, miasteczka to jest wioska Krowiarki.
Mhm.
Gdzieś tam też mamy skromny wkład. Oczywiście głównym jakby tam całym przedsięwzięciem kieruje pan Szymon Bolik, ale go też jakby wspomagamy, więc to jest takie kolejne gdzieś tam nasze działanie, ale powolutku, powolutku będziemy działać.
Mhm.
Miejmy nadzieję, że uda nam się jakieś kolejne spotkania z tej tematyki, ale również jakieś prosportowe na chwilę obecną.
Mhm.
Coś myślimy w tym kierunku.
Mhm. A propos tych krowiarek, widziałem, że tam akurat postaraliście się o ściągnięcie się tych obrazów z Muzeum Raciborskiego.
Tak, zgadza się.
Mhm.
Zgadza się. Myślę, że to będzie taka ciekawostka i że gdzieś tam fajnie to wpłynie, żeby gdzieś tam Krowiarki pokazać z dobrej strony i przede wszystkim gminę, tak?
To na zakończenie jeszcze to pytanie, skąd ta nazwa Stowarzyszenie dla Lepszego Jutra?
Aktywni dla lepszego jutra.
Aktywnie dla Lepszego Jutra. To wczoraj było złe, czy jakby trzeba patrzeć w przyszłość pozytywnie?
No zawsze trzeba patrzeć na przyszłość pozytywnie i myślę, że ta nasza nazwa, która jakby tutaj została stworzona, właśnie o tym mówi. Więc tak chcieliśmy tak chwytliwie, chcieliśmy dobitnie, chcieliśmy, żeby pokazać po prostu gminę z jak najlepszej strony.
Okej, dziękuję.
Dziękuję.